Hej, cześć wszystkim, zapraszam was na kolejny odcinek z Adeptów. Gramy dziewczyną, Lurin, whatever jak się na nią mówi, ja mówię tak i tak mi się podoba. Jej perki to Ostatnia Ocalała, Obiekt Obsesji, jak i Ostateczny Cios. Perkiem Ostateczny Cios gram bardzo często, więc zobaczymy, jak mi pójdzie. Jak myślicie, umrę czy przeżyję? Dawno nie było adeptów, więc kompletnie nie wiem, czego się spodziewać. Gram z Pawłem, więc może być ciekawie. Więc trzymajcie kciuki. A teraz zapraszam wszystkich na intro. Witamy. Gramy. To może być ciężkie.
Przedszkole.
Jestem abilitką. Tak.
Przedszkole może być, szkoły nie lubię.
Nie, ta szkoła jest fajna.
Tej Silent Hill. Właściwie jej nie lubię.
Szkoła jest zarobista. O, słyszę. Jest chyba króliczyca. Nie, magik.
Jest ten, co rzuca nożami, zapomniałem jego nazwy.
Magik jest. O kurde.
Magik.
Czaisz to, że ona przyszła z mordercą do mnie?
Obok nas też przebiegła.
Co ty gadasz?
No, ale killer za nią biega ciągle.
No ale ona biegnie za mną.
Kurde, ten jeszcze spalił generator.
Ja nie lubię takich ludzi, nie, co tak grają, kurde. No po prostu. No to ja nie wyjdę z tego meczu jak nic. Bo ja przed magikiem to tak niezbyt. Ja robię w tym budynku piwni, nie piwni, ala piwni, coś takiego. No, wsadziłam gena właśnie.
Kurde, prawie, prawie ten generator.
Czy ona przyszła tam do was?
Nie, killer tylko przyszedł.
Okej. No, może być ciężko.
Kurde, jeszcze się spalił jaką. O dobra, to dokręcę.
No już wiadomo, jaki perk ma jeden.
Zatrzymanie kamery, kurde, w górze, to jest masakra. No, jak myślicie? Ucieknę? <laughs> Nie ma szans przed magikiem w życiu. A no i gram z Pawłem, tak miałem powiedzieć. Tu mi się nic nie zmieniło. Tu się podtrzymuję nadal. Co gonicie?
No. Dobra, skok wiary.
Myślę, że...
Trochę z nim pobiegam tutaj. Drugie okrążenie.
Ja kończę no.
Dobra. Drugi skok wiary. Jeszcze 4 razy. Tak mnie nie złapie tutaj. Zaraz będę biegł szybciej o 3 sekundy. Teraz będzie rzucał, o. Ale odpuścił sobie mnie. Albo poszedł w inną stronę.
Ja się chwilę na niego patrzyłam, ale...
Nie, poszedł
Poszedł do dziadka.
do dziadka.
Do dziadka poszedł, no.
<laughs> Dziadka.
On się tu goni blisko obok mnie w sumie.
Dobra, ja już wiem, jak mu uciekać. Wyleczę tą Aprilias.
Gdzie myślałam, że on przyjdzie do mnie jakby coś, nie? Tak dalej, bo się na niego spojrzę. On w ogóle nie reaguje i takie okej. Wiem iść po niego? O dobra.
Rozwijaj mój.
Ach. Ale ledwo. Znaczy, prawie. <laughs>
No jak oni tam są blisko ciebie, to zobaczymy, czy oni ci ściągną.
Nie. Ta z latarką próbuje niepotrzebnie. Przydała się uderzyć. I tak nie zdążę.
Ach, te latarki.
Już lepiej jakby w tym czasie kręciła generator.
No tak, no dokładnie. Pomogłaby mi, kurde. Nie wiem, ktoś się ściąga, coś?
Mm-mm. Oni się leczą.
A on tam jest obok siebie?
On przy mnie teraz stał, teraz pobiegł i wraca do mnie.
Czyli co, kampi?
No, chyba go trochę wkurzyłem uciekaniem.
No to jest teraz. Oni próbują zapewne. Będą próbować.
Oni się leczą i są daleko. Dobra, próbuję, bo i tak będę miał drugą fazę.
Stoi?
Uderzył, on stoi tuż przy mnie, no.
Ale specjalnie pokazałam aurę. Stoi nadal.
A, biega.
Co za chłop. Oni chyba...
O, tam mnie zdjęła.
Okej, to robię gana w tej budynku, co na dole jest gun. Kurde, no widzicie, ktoś jest dobry i kampią, kurde. On chyba przy niej kampi?
Przybiegł do nas do generatora. My biegniemy do niej.
Kurde, wysadziłam. Chyba nie lubi za dobrych osób.
Stawił się?
Zgubił? Zgubiłem go.
Zrobię jednego gena i jak zrobię gena, to będzie brama. Czyżby ucieknę? Kurde, fajnie by było. O nie, ja nie ucieknę. On tu krąży, czaisz?
A gdzie jesteś?
O, tu gdzie on łazi. O, wyszedł.
A gdzie on?
Chodzi. Wychodzi. O, tutaj na dole, gdzie robiłam gena. Gdzie były bramy? Przepraszam bardzo. O, ja jestem przy bramie, ale ona jest zamknięta.
Znalazł się.
Ona jest zamknięta, ta brama. Ja cię kręcę.
Kurde, ale wysnajpił.
Ja wątpię, że ucieknę, bo ja nie wiem, gdzie jest ta druga.
Ta April jest tutaj, ta podbiegła.
No to zaraz umrze, kurde, bo też jest mądra.
Kończyły mu się noże.
Tam.
Dziadek jest przy mnie też. We dwóch próbują nie uratować. <laughs> Co on zrobił? Dobra. Idź do bramy i uciekaj.
Dobra, otwieram. Czy oni biegną w ogóle tu?
Oni byli przy haku.
No, Kate przyszła.
A, +1 za meczyk.
Jezu, sięgnięcie, kurde.
No, tak myślałem, w jednym meczu 6 okien podczas pościgu zrobił. Ja ciągle tylko w jednym miejscu przed nim uciekałem, nie? <laughs>
Z Davidem Kingiem tak łatwo mi nie poszło. O, +1 w końcu.
Jakby był inny killer, kurde.
O, to jakiś Polak.
Bo ten magik to ma te noże, to se noże rzuca.
Taki, co na odległość, to miałby trochę, znaczy ten, co właśnie, co nie na odległość, to miałby trochę ciężej.
No tak.
8 zabójstw.
Pa 70 w ogóle, nie mam pytań.
Wezmę 6 skrzyń. 2 białe glify.
Miałem chlujnego rzeźnika, to się... O, no.
Zabierz go w niebezpieczne miejsce bez pośpiechu, upadku lub odniesienia obrażeń. To jest to trzeba zebrać i do piwnicy zejść, nie?
No.
Dobra, zrobię to.
A więc dziękuję wam za kolejny odcinek. Do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Bye!